YouTube'em. Zobaczymy, zobaczymy jak to wyjdzie. Jestem na żywo, jestem na żywo. Okej, dobra, słuchajcie. Dzisiaj taki już prawie, prawie przedświąteczny live. Tu jestem i tu jestem, dzień dobry. Taki już prawie, prawie przedświąteczny live, bo myślę, że tak jak większość z Was, znaczy myślę, że Wy, tak jak ja, jesteście w ferworze przygotowań świątecznych, więc, więc te piętnaście minut. Natomiast jest bardzo dużo pytań, bo widziałam, że te wasze, wasze jakby zaskoczyły te zielone czwartki, pytacie się mnie, bardzo się cieszę, ja staram się odpowiadać na wszystkie pytania, które od Was dostaję. Jeżeli mnie widać, ale zakładam, że mnie widać i mnie słychać, ok, no to co? Wszystko będzie nagrane, jeżeli nie możecie teraz być, to będziecie, to będziecie to widzieć później. Zaczynamy, ok? Zaczynamy, tylko ja teraz muszę sobie tutaj odnaleźć, przepraszam, muszę odnaleźć sobie teraz te moje pytania, które tutaj sobie spisuję bardzo mocno. Ok, więc nie widzę teraz Waszych pytań, nie widzę, znaczy nie będę widziała tego, czy Wy jesteście, czy nie. Dobra, no to jedziemy. <clears throat> Które pierwsze pytanie, bo dzisiaj jest bardzo dużo tych pytań. Takie pytanie, ok, dobra, takie łączone pytanie. Czy po Pani kursie dostaje się jakiś certyfikat, dyplom ukończenia kursu? Czy takie kursy organizowane są w Borui? Robię świece od kilku miesięcy, ale typu pilar, więc czy taki kurs byłby dla mnie dobry? <clears throat> To jest kilka pytań w jednej, więc najpierw odpowiem odnośnie tych certyfikatów. Tak, po każdym kursie Zielonej wystawiane są certyfikaty, w których jest napisany, jest imienny certyfikat, wasze imię i nazwisko, jest nazwa kursu, jest szczegółowo wypisane, czego się uczyłyście w kursie, czego się nauczyłyście w kursie, jest moje imię, nazwisko, jest mój podpis. Jeżeli potrzebujecie jakichś dodatkowych informacji, na przykład do urzędów pracy, bo wiem, że takie certyfikaty są też wykorzystywane przy staraniu się o jakieś dotacje z urzędów pracy, to zawsze można do mnie napisać i ja w tym momencie te certyfikaty troszkę jakby bardziej podrasowuję, dodaję daty jakieś, dodaję jakieś dodatkowe informacje. Natomiast standardowy certyfikat, który jest wystawiany, to jest wystawiany przez taką platformę szkoleniową, nad którą włożyliśmy mnóstwo pracy. Ja zresztą chyba zrobię kiedyś taki specjalny film, gdzie Wam pokażę, jak wygląda ta platforma szkoleniowa, bo jest po prostu przepiękna, przepiękna. Włożyliśmy mnóstwo pracy, żeby ona pięknie wyglądała. I e, więc certyfikaty są wystawiane automatycznie przez tą platformę szkoleniową, natomiast ta platforma szkoleniowa nie rozpoznaje polskich znaków. Tak? Czyli jeżeli macie, no, na przykład Agnieszka Zdunek nie ma e, Nie ma polskich znaków w środku, więc tutaj już by było wszystko w porządku. Natomiast jeżeli by było, nie wiem, o, Elżbieta właśnie mi zadała takie pytanie, no to w tym momencie ż wyjdzie taki znak zapytania. I w tym momencie szybciutko do mnie maila, coś tam wychodziło, że, że, że mi wychodzi, proszę o poprawienie i ja w tym momencie szybciutko taki certyfikat poprawiam. I to jest odnośnie certyfikatów. Dobra. Czy takie kursy organizowane są w Borui? Rozumiem, że tutaj chodzi o warsztaty. Na razie jeszcze nie. Jesteśmy, <laughs> ja, ja to powtarzam od wielu lat i cały, myślę, że jeszcze przez rok będę powtarzać. Na razie, na razie nie, na razie jesteśmy w trakcie remontu. Jak widzicie, mam na sobie moją bluzę z Kubusiem Puchatkiem, a to oznacza, że gdzieś tu chyba jest plama nawet. A to oznacza, że właśnie za chwilę przechodzę do tamtego pokoju i zaczynamy go malować. I to będzie dom skończony, natomiast pracownia nie. Także na razie tak naprawdę te warsztaty są bardzo, bardzo ograniczone, dlatego zawsze Wam mówię, że jeżeli nie możesz iść na warsztaty do mnie, to skorzystaj z kursu, bo kurs a warsztat to są jednak dwie różne rzeczy. Warsztaty są takie bardziej dla relaksu, oczywiście się nauczysz, tak, żeby nie było, nauczysz się. Natomiast warsztaty to są bardziej takie dla relaksu, spotykamy się razem, jesteśmy w takim kameralnym gronie, odpoczywamy razem, przy okazji coś tam tworzymy. Natomiast te warsztaty trwają z reguły tak trzy godziny, mydlarskie trwają cztery. No, nie jestem w stanie Wam przekazać całej wiedzy w czasie trzech, czterech godzin, którą mam. Ta wiedza jest zawarta w kursach, tak? Czyli warsztaty są dla relaksu, a kursy są do tego, żebyście naprawdę, naprawdę się nauczyły. Mm, dobra. Robię świece od kilku miesięcy, ale typu pilar, czyli wolno stojące, tak? Czy taki kurs byłby dla mnie dobry? Tak, dlatego że i sojowych, i pszczelich jest tak pomyślane, że osoby początkujące nauczą się robić świece pilar, czyli wolno stojące, i świece zalewane, czyli w pojemnikach. I zarówno osoby początkujące, ale też osoby zaawansowane, albo takie już nawet, które prowadzą manufakturę, bo mam mnóstwo takich przypadków, które korzystają z tego kursu i nagle mi piszą, że wow, że się dowiedziały czegoś nowego, spróbowały i, i zadziałało. Dobra, okej. Okay. Chciałam się zapytać, kiedy pojawią się materiały w kursie tworzenia świec z wosku pszczelego. Te materiały już dawno są. Jedynie co dawno są. Mieliśmy tam opóźnienie kilkudniowe związane z Dzień Dobry T V N. Po prostu nam się cały harmonogram kursu <laughs> rozwalił. I mm, natomiast te materiały już dawno są. Jedynie co nam się omsknęło w przedwczoraj bodajże, to film taki powitalny. Na, dlatego wczoraj nagrywałam ponownie film powitalny, ale reszta materiałów już jest. Także jak najbardziej, jeżeli kupiłaś kurs z wosku pszczelego, tworzenia świec z wosku pszczelego, to wszystkie materiały już, już są.
E, dobra, jedziemy dalej. E, czy mogłabym, Emilia się pyta, witam serdecznie, cześć Emilia, czy mogłabym się zapytać, jakie Pani poleca knoty drewniane do świec sojowych oraz jakie dobrze zamocować, żeby nie gasły przy odpaleniu? Mm, e, knoty drewniane, y, w-, rozumiem, że tutaj chodzi o firmę, tak? Bo tutaj też jest kilka pytań, gdzie kupujesz kwa-, e, knoty kwadratowe. A nie, dobra, okej. E, to nie to, okej. E, jakie polecam knoty drewniane? Polecam z Krainy Świec. Mm, Kraina Świec ma bardzo fajne knoty drewniane, naprawdę bardzo fajne. Natomiast mocowanie knota jakiegokolwiek nie ma nic wspólnego z jakością palenia się, e, tego knota czy świecy, tak? Knoty drewniane to jest jakby taka różnica pomiędzy knotami bawełnianymi a drewnianymi. E, knoty drewniane, one się nie palą takim płomieniem dużym. Jeżeli się palą, to oznacza, że są za duże em, do, w stosunku do średnicy świecy. Mm, knoty drewniane, one się tak żarzą trochę, tak? I tak skwierczą. Okej, dobra. Mm. Ela się pyta. Witam Pani Agnieszko, mam do Pani takie pytanie. Witam Cię Ela, witam Cię Ela. E, czy ma Pani godny do polecenia sklep, gdzie bym mogła kupić wosk i olejki do robienia zawieszek, czyli tabliczek, e, zapachowych, tak? Mm, e, pomyślałam, że będą to cudowne upominki. Oczywiście, oczywiście, słuchajcie, takie prezenty handmade są naprawdę zawsze lepsze, zawsze, zawsze są lepsze niż prezenty kupowane. Najlepszym prezentem to jest brak prezentów i po prostu danie komuś czasu swojego. Natomiast jeżeli już chcecie robić prezenty, bo taka istnieje tradycja u Was w domu, to zawsze takie prezenty handmade są lepsze niż prezenty kupowane. Mm, e, że będą to cudowne upominki, a do tego pięknie wyglądają, tak? Wpisałam w internecie hasła, ale tyle mi tego znajduje <laughs> i pomyślałam właśnie o Pani. Okej, dobra. No to teraz tak, ja nie sprzedaję wosku, ja nie sprzedaję knotów, nie sprzedaję akcesoriów, tak, tak już to mówiłam kilka razy, tak samo jak nie prowadzę manufaktury świecowej i nie prowadzę manufaktury, e, z mydłami, mm, bo mam inny rodzaj działalności. Ja Was uczę, jak to się robi, czyli mam kursy, mam warsztaty i nie chcę mieć manufaktury ani jednej, ani drugiej, ani trzeciej, bo to by oznaczało, że ja musiałabym się tylko i wyłącznie skupić na tych świecach albo na tych mydłach i nie mogłabym, e, mieć tego zielonego huba, ha, huba, <laughs> który, który buduję, tak? Zielony hub, czyli mm, wszystkie możliwe kursy robione przez najróżniejsze osoby, e, wspaniałe osoby zresztą, zobaczycie w przyszłym roku, uu, to się będzie działo, e, z zielonego życia, czyli jak ktoś pomyśli, że chciałabym przejść, chciałbym przejść na taką zieloną stronę życia, wchodzi na Jestem Zielona i tam wybiera sobie z listy takie kursy, które, e, interesują.
A jak pracownia będzie gotowa, to w tym momencie przyjedzie do mnie na weekend, piątek, sobota, niedziela i będziemy wspaniale spędzać czas pod dębem, ale będzie fajnie. Dobra, okej. Okay. Okej, dwie minuty mam. To już odpowiedziałam, to już odpowiedziałam, to już odpowiedziałam. Gdzie kupujesz knoty kwadratowe? Kwot, knoty kwadratowe, niestety nie zapisałam sobie, kto tu mi się zapytał. Gdzie kupuję knoty kwadratowe? Knoty kwadratowe, czyli najprawdopodobniej chodzi o, o knoty, knoty bawełniane. No nie mam, bo mam wszystko już pochowane, bo jak mamy malowanie i tam glinowanie, to mam wszystko w kartonach z powrotem. Knoty bawełniane do świec pszczelich, najlepsze są knoty kwadratowe, tak? Czyli po prostu one są, nitki są łączone w formie kwadrata, kwadratu <laughs> i, i te knoty bawełniane do świec pszczelich najlepiej kupować w sklepie Łysoń po prostu. Zresztą i w kursie świec pszczelich, i w kursie świec sojowych i mydlarskim, ale teraz nie chcę skłamać, bo nie pamiętam, tam jest cała lekcja poświęcona temu, gdzie ja kupuję poszczególne składniki, bo rzadko się zdarzają takie sklepy, gdzie możesz kupić wszystko. Oczywiście są, natomiast ja wybieram jakość nad tańszym transportem <laughs> i po prostu i mam takie swoje wybrane sklepy. Także są, są takie lekcje. Okej, tu odpowiedziałam, tu odpowiedziałam, tu odpowiedziałam, tego nie odpowiedziałam, ale to będzie na przyszły raz, bo jest za długie pytanie. Mm. Okej, dobra, patrzę teraz na Wasze pytania, na Instagramie nie ma, więc tutaj patrzę na Facebooku. Okej. Okay. Witam, dopiero, roz... Maria się pyta, witam, dopiero rozpocznę przygodę ze świeczkami, super. Chcę zrobić zalewane w skorupie kokosa do masażu z dekoracją świąteczną. Proszę o przepis, czy mogę dodać masło shea. Jeżeli robisz e, świecę do masażu, to nie dodajesz żadnych dekoracji. Świeca do masażu musi być e, czyściutką świecą, e, bez żadnych olejków zapachowych. <coughs> Przepraszam. <clears throat> Bez żadnych olejków zapachowych, bez żadnych dekoracji, bez żadnych barwników. Skorupa kokosa czy pojemnik nie ma tutaj żadnego znaczenia, znaczy jaki pojemnik, tak? Nie ma. Czy mogę dodać masło shea? Tak, jak najbardziej możesz dodać masło shea w proporcjach mniej więcej dziesięć procent wielkości, dziesięć do dwudziestu procent, to musisz sobie zobaczyć, jakie, jak bardzo byś chciała.
dwadzieścia procent, dwadzieścia procent może być, no od dziesięciu do dwudziestu procent może być. Rozpuszczasz masło, masło shea, rozpuszczasz wosk, mieszasz razem, zalewasz. Oczywiście średnica knota musi być odpowiednia do średnicy tej skorupy kokosowej i gotowe, i czekasz, tak, aż zastygnie i, i używasz. Ok, dziesiąta szesnaście, nie ma żadnych pytań, nie ma żadnych pytań. Słuchajcie, ja biegnę do glinowania <laughs> kolejnego już pokoju, to jest największy pokój, więc zajmie mi to tak mniej więcej z dwa tygodnie do samych świąt. Do świąt w ogóle nie jestem jeszcze gotowa. I właściwie, właściwie nie powinnam. <laughs> Nie powinnam z wami teraz gadać, tylko już powinnam zakładać rękawiczki i powinnam lecieć, ale nie, zielone czwartki muszą być. Czy będzie, Aga się, Magda się pyta, czy będą świąteczne promo na kursy? Nie. Jak wychodzi nowy kurs, to wtedy jest promo, e, zawsze. E, to widziałyście zresztą przy świecach e, pszczelich. Natomiast nie uczestniczę w Black Friday, nie uczestniczę w żadnych innych, e, ewentualnie coś tam dodaję od siebie jako dodatkową lekcję. Natomiast, czy dodatkowe jakieś, nie wiem, konsultacje albo coś takiego. Natomiast nie, bo to by oznaczało, że te moje kursy i ta moja wiedza jest tak naprawdę warta tyle, ile kosztuje, ile kosztuje w, w promo. A nie jest. Jest dużo warta. Jest dużo warta, ok? Zresztą ja mam teraz, prowadzę fantastyczną grupę, fantastyczną grupę świetnych kobiet na Zielonych Spotkaniach, na, na grupie Mastermindu. Mm, taka grupa moja testowa, bo ja sama chciałam dowiedzieć się, jak ja się będę czuła w tym procesie i na razie się czuję doskonale i chyba dziewczyny też są zadowolone, nawet myślę, że są zadowolone. I mamy bardzo dużo pracy nad przekonaniami odnośnie, odnośnie swojej wartości i wyceniania swoich prac. Więc nie, nie będzie. Magda, sorry. <laughs> Magda, sorry. E, dobra, słuchajcie. Buziaki. Najpierw wyłączam się z Instagrama, bo to jest e, najcięższe do zrobienia, a później z Facebooka <laughs> i z YouTube'a. Do zobaczenia. Pa, pa. No i znowu się nie mogę, słuchajcie, wyłączyć. O, tutaj.